Ministry invited you so we can see each other for the second time.
Zaproszenie. Bardzo wdzięczny jestem, że ministerstwo pana zaprosiło jako przedstawiciela tej organizacji.
Um, with respect to the Italian system, again, I think, I'm gonna say this slowly, I think that the Italian system is not mandatory, because people will do and pay for the mediation only if they want.
Możemy zatem jeszcze podyskutować dalej. Jeśli chodzi o system włoski, powiem powoli. Myślę, że system włoski nie jest systemem obligatoryjnym, ponieważ ludzie zapłacą za tę mediację tylko jeśli będą chcieli ją realizować.
Okay? Nobody can oblige you to try mediation, to spend the time and money in mediation.
Nikt nie może cię zobowiązać.
You're only required in certain cases to show up.
W niektórych tylko przypadkach wymaga się tylko, żebyś się pojawił.
That's the first point. The way it works is pretty simple. If I need to start a case with medical malpractice, and she's my doctor, and I said she cut my finger, since there is a requirement to mediation, right?
Jeśli mam wszcząć sprawę na przykład błędu medycznego, ona jest moim lekarzem, przez pomyłkę ucięto mi palec, ponieważ jest wymóg mediacji tutaj, nie mogę udać się do sądu.
You remember medical malpractice? I cannot go to court and file an action against my doctor. I need to go to the mediation center and say, I, Giuseppe De Palo, want to sue my doctor, and please set us a date for mediation in thirty days.
Muszę udać się do ośrodka mediacji. Jestem Giuseppe De Palo, chcę pozwać swego lekarza. Proszę ustalić datę
So the mediation center gets my request, sends it to her, and says, doctor, you have been invited by Giuseppe De Palo.
spotkania mediacyjnego za trzydzieści dni. I wtedy ten centrum mediacji zwraca się do tego lekarza, mówi: panie doktorze, został pan zaproszony przez doktora.
If she doesn't show up, she he doesn't answer, or says no, the mediation center will issue a certificate saying Giuseppe De Palo filed an action against the doctor.
Jeśli się doktor, lekarz nie pojawi, to centrum mediacji wyda zaświadczenie, że tak było.
With that certificate, I can go to the court and say, Mister Judge, Missus Judge, hear my case because I tried and she didn't show up.
Z tym zaświadczeniem udaję się do sądu, mówię: panie sędzio, próbowałem, ale lekarz się nie pojawił.
The fact that she didn't show up is a risk for her, because if the judge thinks that there was no, there was no reason for her not to show up, she faces two types of, of sanction.
Fakt, że lekarz się nie pojawi, to ryzyko dla lekarza, ponieważ jeśli sędzia uzna, że nie było wystarczających przyczyn niepojawienia się, to mamy dwa typy sankcji.
She would pay the court fees that normally she would not pay, because normally the plaintiff pays. And the judge can draw arguments, elements of proof against her, okay?
Sędzia może powołać się na szereg dowodów przeciwko lekarzowi, jeśli lekarz się nie pojawi.
If she doesn't show up. Let's assume that she shows up.
Załóżmy, że lekarz się pojawi.
Okay? She sends a letter, say, yes, I accept the invitation.
Odpowiada na zaproszenie do mediacji.
I pay forty euro, she pays forty euro, and we meet with the mediator, with this gentleman, okay?
Ja zapłacę czterdzieści euro, a on zapłaci czterdzieści euro. Spotykamy się z mediatorem.
We start the initial meeting, the first meeting, which can last one minute or four hours.
Rozpoczynamy pierwsze spotkanie wstępne, które może potrwać minutę albo cztery godziny.
And the mediator will try to explain to us, not in general terms.
Mediator będzie starał się nam wyjaśnić, nie w kategoriach ogólnych, nie będzie mówić ogólnie o, o mediacji, będzie mówić o e, rozsądzeniu mm, ugodowym naszej sprawy, ponieważ ja załączę wszystkie dokumenty, całą dokumentację.
He will not talk about mediation. He will talk about mediating our case. Because when I send my request for mediation, I will send all the papers, by supporting document. And if he accepts, she will normally send the paper. So he has to do some research, some study, and based on that information,
A więc taki mediator musi się z tym zapoznać. W oparciu o te informacje zapyta nas, czy chcecie kontynuować mediację, czy nie chcecie.
he will ask us, do you want to continue or do you don't, or don't you want to? In case we say no, or one of us says no, because that's enough.
Jeśli powiemy, jeden z nas powie nie,
One says no, The meeting is over. So he will sign the paper saying, Giuseppe and the doctor came here, and they had the first meeting, and they decided not to continue.
Wtedy koniec spotkania, podpisujemy oświadczenie Giuseppe i pan doktor odbyli pierwsze spotkanie, zdecydowali nie kontynuować mediacji.
Game's over. If instead we say, okay, I think it's worthwhile to try, uh, he will tell us how much we would pay, and there is a government tariff for the cases.
To takie oświadczenie wypełni mediator. Jeśli będziemy kontynuować, powie nam, ile będziemy płacić.
Uh, if the case is up to one thousand euro, is sixty euro per parties, then from one thousand to five thousand euro, five thousand, I, I, I don't know, but there are twelve echelons, okay?
Jest taryfa rządowa, czy to jest sprawa o, do tysiąca euro, czy od tysiąca do pięciu tysięcy i tak dalej w górę.
He will say, that's what you have to pay.
I według tego taryfikatora powie, tyle a tyle będzie to kosztować, nawet jeśli mediacja się nie uda, musicie to zapłacić.
You know, you know that if I go on with the meeting, you will have to pay even if the meeting fails. And that can be just a recommendation. So this is the uh, system that we have uh, in place.
Tak wygląda ten system u nas we Włoszech.
Um, I think, as I said, it's very bad that the lawyers are automatically mediator, mediators.
Jak już powiedziałem, rzeczą bardzo złą jest to, że prawnicy są automatycznie mediatorami.
That was a bad decision by our government that to keep the lawyers happy, they threw them a bone like to the dogs.
To była zła decyzja naszego rządu, ponieważ nie chciał się im narazić.
It's very bad. Um, but you see, that's a key point. In Austria, Austria, mediators are trained for two hundred forty hours.
Ale na przykład w Austrii mediatorzy są szkoleni przez, na kursie przez dwieście czterdzieści godzin, ale wolę takich mediatorów jak we Włoszech, bo w Austrii nie, nie ma mediacji.
They still have no mediation. I mean, I prefer to have mediators like in Italy that because of the law get some practice, do it and do it again, and then they learn. There's no perfect training program, okay?
Nie ma idealnego programu szkolenia mediatorów.
But I think that people learn that by doing. Like even in law school, you can have top grades in law school, but that does not mean that you know how to behave in court.
Uczymy się w praktyce. Możemy mieć najlepsze stopnie na Wydziale Prawa, ale to nie znaczy, że wiemy, jak występować w sądzie.
You need to be there. And I'm not saying mediator qualification is not important.
Trzeba mieć doświadczenie. Nie mówię, że kwalifikacje mediatorów nie są ważne.
Uh, training should be good, should be supervised, but in the end, what counts is to have actual experience.
Szkolenie powinno być właściwe, ale co się liczy na końcu, to konkretne doświadczenie.
People will not have actual experience, at least in significant numbers, unless the legal framework is the one, it's not the Italian one, it's the one that works.
I tutaj ludzie nie będą mieć takich doświadczeń, dopóki ramy prawne tego nie umożliwią.
Let's call it a workable legal framework. And by workable, I mean a legal system that generates results.
Musi to być efektywny system prawny, tak zorganizowany, że będzie generował wyniki.
Szanowni Państwo, ostatnia szansa na ostatnie pytanie. Bardzo proszę.
Dzień dobry, panie profesorze. Bardzo dziękuję za fantastyczny wykład. Jestem Katarzyna Przyłuska-Ciszewska. Jestem szefem Centrum Mediacyjnego przy Naczelnej Radzie Adwokackiej. I chciałam powiedzieć, że udało nam się wspólnie z ministerstwem właśnie te wszystkie państwa uwagi, pana uwagi, zawrzeć w tym projekcie ustawy. Bo dokładnie tak jak pan opisał w tej chwili, ten projekt ustawy będzie zakładał nie obligatoryjną mediację, tylko właśnie z opcją wyjścia.
Tylko jeszcze na etapie przedsądowym, dokładnie tak samo jak doświadczenia włoskie pokazują, że wtedy ona się najlepiej sprawdza. To jest pierwsza sprawa. Druga, poprawiliśmy również kwestię dotyczącą szkoleń. Także prawnicy w Polsce nie mogą być automatycznie mediatorami, tylko dopiero po przejściu czterdziestogodzinnego szkolenia. Także wszystkie te uwagi, które pan profesor nam tutaj dzisiaj zgłosił, wydaje mi się, że Ministerstwo Gospodarki, bazując na zespole składającym się z wybitnych, wybitnych specjalistów, w szczególności właśnie pani, między innymi pani doktor Chmurzyńskiej czy pana doktora Morka, korzystając z najnowszych analiz, między innymi również pana profesora, ja pozwoliłam sobie skorzystać z tej analizy, którą pan w zeszłym roku przedstawił w Londynie na spotkaniu w A D R Group i te doświadczenia państwa zostały w tej ustawie zawarte.
Równie niewyszkolonych prawników. Prawników.
Także mam nadzieję, że to wyjaśni również wszystkim i również i panu profesorowi, że my Polacy daliśmy sobie z tym radę i właśnie dokładnie wprowadziliśmy ten system. Będzie możliwość skorzystania z mediacji i będzie taka wola ustawodawcy, żeby zrobił to na etapie przedsądowym. Jeśli nie będzie chciała strona z tego skorzystać, to nie będzie musiała. Będzie tylko prośba o to, żeby zawarła w pozwie informację, dlaczego nie skorzystała. I nie będzie to również podstawą do odrzucenia pozwu. Dlatego bardzo dziękuję za ten wykład i mam nadzieję, że będzie pan mógł w Europie pochwalić się tym, że Polacy wprowadzili coś takiego, co jest innowacyjne.